Trump zaatakuje Grenlandię i Kanał Panamski? Prezydent elekt Donald Trump wywołał burzę swoją wypowiedzią, że nie wyklucza użycia siły, by przejąć kontrolę nad należącą do Danii Grenlandią oraz Kanałem Panamskim. Być może będziemy musieli coś zrobić, stwierdził na konferencji prasowej. Według Trumpa oba te miejsca są kluczowe dla bezpieczeństwa gospodarczego i narodowego Stanów Zjednoczonych. Grenlandia wzbudza szczególne zainteresowanie nowego prezydenta. Trump już wcześniej bezskutecznie próbował ją kupić od Danii. Teraz zasugerował, że obecne prawo do wyspy jest wątpliwe, a statki z Chin i Rosji stanowią zagrożenie dla wolnego świata. Premier Grenlandii podkreślił, że wyspa należy do Grenlandczyków i decyzje o jej przyszłości są ich sprawą. Trump skrytykował też sytuację w Kanale Panamskim, twierdząc, że jest kontrolowany przez Chiny i amerykańskie statki muszą płacić zbyt wysokie opłaty tranzytowe. W przypadku Panamy prezydent elekt wspomniał o możliwości zastosowania presji ekonomicznej. Wypowiedzi prezydenta Trumpa o możliwym użyciu siły wobec Grenlandii i Kanału Panamskiego mogą wpłynąć na globalne napięcia, co z kolei potencjalnie mogłoby oddziaływać na Polskę jako członka NATO i Unii Europejskiej. Eskalacja konfliktów międzynarodowych może prowadzić również do zmian w polityce bezpieczeństwa, co wymagałoby potencjalnie od Polski dostosowania strategii obronnych i dyplomatycznych. Te kontrowersyjne wypowiedzi wywołały mieszane reakcje na całym świecie. Czy takie działania faktycznie poprawią bezpieczeństwo, czy raczej zaostrzą globalne napięcia? Jakie jest wasze zdanie? Koniecznie podzielcie się nim teraz w komentarzu i zaobserwujcie ten profil po więcej bieżących aktualności społeczno-politycznych.